Wszystkie trójkąty. Kto to zrobi jako pierwszy, wygrywa oczywiście pierwszą stówkę dzisiaj w programie. Mam nadzieję, że te pieniądze rozdam bardzo szybko, jeżeli już liczycie. Ja w tym czasie przypomnę Wam zasadę. W naszym programie mogą brać udział osoby, które mają ukończone 18 lat. W trakcie programu rozegramy konkursy interaktywne, do których możesz się zgłaszać pod wskazane na dole ekranu numery. Płacisz za każde zrealizowane połączenie, również za takie, które nie połączy cię ze studiem. Aby dostać się na antenę, należy znaleźć otwartą linię, która bezpośrednio połączy cię ze studiem. Aby trafić na otwartą linię, musisz najszybciej odpowiedzieć na pytanie, które usłyszysz, dzwoniąc pod nasze numery. Musisz zgłosić się we właściwym momencie, a szczegóły znajdziesz w regulaminie. Jeżeli zgłosisz się i trafisz na otwartą linię, zostajesz automatycznie połączony z moim studiem, a wygrywasz nagrodę, jeżeli udzielisz prawidłowej odpowiedzi tutaj na antenie. Więcej możecie się dowiedzieć na 366 stronie Gazety Telewizji Polsat. Tutaj w kopercie mam rozwiązanie, liczbę, którą chciałabym usłyszeć. Ile jest trójkątów? Kto już wie, kto potrafi na to pytanie odpowiedzieć? Dwa sposoby, żeby trafić tutaj do mnie do studia. Gwiazdka 7310 to z komórek, a z telefonów stacjonarnych 0704 304 310. To uwaga, kto gotowy? No, moim stałym widzom chyba nie muszę przypominać, że refleks to bardzo ważna sprawa w tym programie. Umiejętności przy rozwiązywaniu kolejnych zagadek. No, to też bardzo istotne, ale przede wszystkim liczy się to, żeby jak najszybciej trafić tutaj do studia, zanim inni rozwiążą zagadkę. Niektórzy jeszcze, no nie wszyscy zorientowali się, że program już się rozpoczął, nie wszyscy mają okazję już przyjrzeć się uważnie zagadce, więc jeżeli ty już wiesz, widzisz, udało ci się policzyć, to zapraszam serdecznie w tym momencie do studia. A i proszę, halo, halo, dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Jaka jest odpowiedź?
48.
I to jest bardzo dobra odpowiedź. Gratuluję panu bardzo serdecznie. Mówiłam, że nie było trudno i jasno, udało się policzyć błyskawicznie. Bardzo się cieszę. 48 to oczywiście poprawne rozwiązanie. Szybko pan przeliczył, bardzo fajnie, a my biegniemy dalej. Co tym razem przed nami? Uwaga, uwaga. Trójkąty się nam przeliczyły, więc możemy spokojnie przejść do kolejnej zagadki. I co tym razem nam tutaj reżyserka przygotowała? Uwaga, uwaga. 9 liter. No i właśnie, z tych liter układamy jedno słowo. Kto z Was zrobi to najszybciej, trafiając tutaj do mnie do studia i podając mi poprawną odpowiedź, oczywiście wygra kolejne 100 zł. Nie chciałabym zbyt długo czekać, bo tak jak mówiłam, zagadki przygotowane, kolejne już czekają, więc im szybciej, tym lepiej. Kolejna stówka do zabrania. Słowo jest znane, no może te litery są trochę pomieszane. Ja nie chcę mówić, czy zagadka jest trudna, czy łatwa, ale no, może będą trudniejsze. Jeśli komuś z Was wydaje się łatwa, to na pewno warto spróbować. 100 zł do zabrania. Kto ma pomysł?
Przypominam, dwie drogi do studia, gwiazdka 7310 z telefonów komórkowych, ze stacjonarnych 0704 304 310. Kolejną stówkę chciałabym rozdać no, równie szybko jak poprzednią, bo naprawdę szybko tutaj pan poradził sobie z przeliczeniem trójkątów. No a zobaczymy, jak wam idzie nie z matematyką, a bardziej tutaj właśnie z literkami, z językiem polskim. Kto się dobrze porusza w języku polskim, kto być może jest fanem krzyżówek. Na pewno warto spróbować rozwiązać tę zagadkę. 9 liter, wykorzystujemy wszystkie 9 i składamy je w słowo. Czy ktoś już to słowo ma na myśli? Bo jeżeli tak, to wypowiedzenie go tutaj na antenie jest warte 100 zł, więc nie czekamy. Kto tym razem okaże się najszybszy? Numery telefonów cały czas widoczne na ekranie, więc jeżeli wiesz, warto od razu wybrać numer. Czasami chwila oczekiwania, chwila zwłoki, może się okazać, że ktoś inny postanowi wybrać numer telefonu przed nami. Byłoby szkoda, dlatego od razu jak rozwiążemy zagadkę, jak już jesteśmy pewni swojej odpowiedzi, szybciutko trafiamy do studia, zanim ktoś inny wpadnie na podobny pomysł. Może sąsiad też nie śpi i próbuje zagadkę rozwiązać. No, warto powalczyć. 100 zł do wygrania. Kto ma pomysł? Kto już wie? Słowo znane. No ale właśnie. Ktoś musi podjąć decyzję. No i proszę, halo, halo, dobry wieczór.
Dobry wieczór, Jarzębina.
I bardzo dobrze, stówka dla pana. Gratuluję serdecznie, w ten prosty sposób wygrywa pan stówkę w programie. To co, może jeszcze jedna zagadka tego typu? Spróbujmy. Uwaga, zasadę już znacie, ale przypomnę, być może ktoś dołączył do programu dopiero w tym momencie. No to uwaga, 9 liter do dyspozycji i korzystamy z wszystkich 9. Składamy z nich słowo. Kto tym razem będzie najszybszy? Kolejna stówka do wygrania. No, była jarzębina. A jakie słowo jest teraz? Liczy się tempo. 9 liter. 9 liter i chodzi o to, żeby je dobrze ustawić w kolejności. Na tym polega nasze zadanie. Kolejna stówka do wygrania. Jak widać, te stówki dzisiaj rozdaję bardzo, bardzo szybko. O to właśnie chodzi. Jak tym razem poradzicie sobie z zagadką? Kto tym razem będzie najszybszy? No to nie do końca chodzi o to, żeby być dobrym w języku polskim. Może bardziej chodzi o spostrzegawczość. Jak ktoś potrafi, no być może jest wzrokowcem i potrafi tak spojrzeć na tę zagadkę, objąć wszystko tak całościowo, to czasem jest lepsza metoda niż właśnie to, że znamy bardzo dużo słów w języku polskim. No, a tutaj literki są tak przemieszane, że akurat może nam to słowo nie przyjść do głowy, może nam się nie poskładać, a tym osobom... A i proszę, halo, halo, dobry wieczór.
No cóż, w takim razie dogrywka, dogrywka. Czekam na osobę, która postanowi się do mnie tutaj odezwać. Jeśli nie znacie rozwiązania, nie wybierajcie numeru telefonu. Ja wiem, że pytania, które słyszycie w słuchawce, nie są trudne, ale ważne jest, żebyśmy znali rozwiązanie zagadki. Jak już trafiamy do studia, wiecie, jak to jest. Trafiacie do studia, lekkie podenerwowanie, wygrywamy przecież pieniądze, dobrze się bawimy. No właśnie, i może być tak, że no niestety nie uda nam się zagadce rozwiązać tak na prędce, będąc już na antenie. Czasami nawet bywa tak, że trafiają do mnie osoby i mówią, tak, wiem, jakie jest rozwiązanie, a po chwili, ojej, wyleciało mi z głowy. No właśnie, tak to czasami bywa, dlatego nawet można sobie zapisać tę odpowiedź, tak żeby być pewnym, żeby trafiając tutaj do studia wiedzieć, że na pewno tej odpowiedzi udzielimy. 100 zł do wygrania. Kto wie, kto odczytał to słowo i jest pewien swojej odpowiedzi, w tym momencie trafia tutaj do studia. 9 liter, składamy je w jedno słowo. Jakie? Czy ktoś już ma pomysł? Dwie drogi do studia, gwiazdka 7310 z telefonów komórkowych, ze stacjonarnych 0704 304 310. Dwie osoby już wygrały w dzisiejszym programie. Czekam na trzeciego zwycięzcę bądź zwyciężczynię. No, okaże się, jak usłyszę tutaj telefon, kto okazał się najszybszy. Ej, proszę, halo, halo, dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Witam panią. Jaka jest odpowiedź?
Filmowiec.
I to jest bardzo dobra odpowiedź, 100 zł dla pani. Gratuluję serdecznie, a my przechodzimy dalej. I jednak kobiecie udało się rozwiązać tę zagadkę. Zobaczymy, komu uda się rozwiązać kolejną zagadkę. Uwaga, uwaga, gotowi? 9 liter, jedno słowo. No i wciąż czekam tym razem czekam również na kogoś, kto najszybciej odpowie na pytanie, jakie słowo tym razem? 100 zł do wygrania, kolejna stówka, która mam nadzieję równie szybko znajdzie swojego nowego właściciela. Do tej pory, no nie mam powodów, żeby tutaj się obawiać o rozwiązanie zagadki. Świetnie wam idzie. Kto tym razem? Kto chce dołączyć do grona zwycięzców? A być może ktoś spróbuje ponownie. Warto. Skoro pieniądze są do wygrania, jeżeli znacie odpowiedź, na pewno warto chwycić za telefon. Nie ma problemu z trafieniem tutaj do mnie. Zagadka za zagadką, telefon za telefonem. Jak będzie tym razem? 9 liter i jedno słowo. Jakie? No, może ktoś już wie. Na pewno nie warto zwlekać. O tym wspomniałam przy okazji poprzednich zagadek i będę wam o tym przypominać przez cały program, bo czasami ta chwila czekania i proszę, halo, halo, dobry wieczór.
Halo?
Witam serdecznie. Czy 18 lat jest ukończone?
Tak.
W takim razie jaka jest odpowiedź?
Biznesmen?
I to jest bardzo dobra odpowiedź. 100 zł dla pani. Gratuluję serdecznie. Oczywiście, że biznesmen. A my możemy przejść dalej. Co tym razem? Kto gotowy na kolejną zagadkę? No i właśnie. I tutaj przyda się koperta, <laughs> którą tak niecierpliwie pan mi tutaj chciał podać, a teraz już się zapomniał. Poproszę o kopertę. Halo, halo.
Tak, udało się. A co w tej kopercie? No właśnie. Dziękuję bardzo. W tej kopercie jest nazwa ryby, którą można odczytać z tej tabeli. Kto poda mi tę nazwę, zabierze 100 zł. Przypominam, chodzi o ryby. Czytamy z lewej do prawej lub z góry na dół. Nie czytamy od prawej do lewej, od dołu do góry, żadne tam cuda poprze. Widzicie ziarenka kawy. Jest ich całkiem sporo. No, kilkadziesiąt to co najmniej. A jedna z tych ziarenek to tak naprawdę nie jest ziarenko, ale ludzka twarz. Gdzieś tam głowa wciśnięta pomiędzy te ziarenka. Kto mi powie, w którym polu znajduje się ta ludzka twarz? 200 zł, większe pieniądze. Nie pośpieszam, bo wiem, że skupienie jest ważne przy okazji tej zagadki. Ja wiem, że telefon nie będzie tutaj dzwonił jak oszalały, bo po pierwsze, zagadka jest trudna, no a po drugie, nie warto strzelać. No i proszę, halo, halo, dobry wieczór. Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Jaka jest odpowiedź?
14.
14. Sprawdźmy, czy to się zgadza. Na to wygląda. Bardzo dobrze. Pan wygrywa 200 zł. No, słuchajcie, jestem pod wrażeniem. No dobrze, zobaczmy, co dalej. Znowu zagadka tego samego typu. Dobrze, ale z poprzednią poszło całkiem sprawnie. O, sprawniej niż myślałam. Myślę, że o wiele sprawniej również niż spodziewała się tego reżyserka. O, może stąd pojawiła się kolejna zagadka tego typu. Sprawdzimy, jak sobie poradzicie, czyli dzisiaj wam się podoba. Dobrze, znowu szukamy ludzkiej twarzy, ta sama zasada. Co najmniej kilkadziesiąt ziarenek kawy, natomiast zamiast jednego ziarenka jest ludzka twarz. Kto mi powie, w którym polu znajduje się ta twarz? Widzicie, że każdy z tych kwadracików, prostokącików jest ponumerowany i chodzi o podanie numeru tego kwadratu, w którym znajduje się ludzka twarz. 200 zł do wygrania. A wiecie co? Niech będzie 300. Skoro tak dobrze poszło nam z poprzednią zagadką, dlaczego nie zwiększyć stawki? 300 zł do wygrania za podanie mi odpowiedzi. No właśnie, oklaski, ale te oklaski to ja bym chciała usłyszeć jak najszybciej dla mojego kolejnego zwycięzcy.
Kto już uważnie przygląda się zagadce? Warto się jej przyjrzeć od razu, bo niektórzy być może jeszcze zastanawiają się nad poprzednią zagadką, jeszcze się nie zorientowali, że tutaj coś się zmieniło. No właśnie, więc przyglądajmy się od razu. Chwila skupienia. I może teraz? W którym polu znajduje się ta twarz? Ludzka twarz. Gdyby ktoś już znalazł, no to gwiazdka 7310 to z telefonu komórkowego, a jeżeli dzwonisz ze stacjonarnego, no to 0704 304 310. A może ten sam pan, który przed chwilą rozwiązał bardzo podobną zagadkę. No, może tamta była nieco łatwiejsza, bo tam wydawało się, że było mniej tych ziarenek mimo wszystko. No a tutaj, no, zobaczymy. 300 zł do wygrania. Jeśli ktoś widzi, nie ma na co czekać. No dobrze, ja wiem, że sporo tych ziarenek. Ja też widzę tę zagadkę i wiem, że niektórzy z was po prostu nie wierzą, że tutaj jest ludzka twarz, ale ona tutaj jest sprytnie wmontowana, ludzka twarz, głowa. 300 złotych.
Reżyserka, może zaproponowalibyśmy więcej pieniędzy? Co wy na to? O nie, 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 nie. Tego nie powiem. Tego nie powiem, bo ja wiem, jak to się kończy. No nie. Jak to nie dacie więcej pieniędzy? No ale jak to? No dobrze, <laughs> ja wiem, że to jest więcej niż za poprzednią zagadkę, ale skoro proszę was o większe pieniądze... Ojej. No i co, nie obejdzie się, muszę to powiedzieć. Jak to widzowie się i tak dowiedzą? No nie, nie róbcie mi tego. No dobrze, to co ja mogę? Nawet gdybym milczała, to i tak reżyserka tutaj swoje. Widzicie napis? Dwie twarze, 400 zł. Dwie twarze. Czyli tak, nie zmieniamy reguł, żeby nie było. Za odnalezienie jednej twarzy zapłacę 300 zł. Natomiast jeżeli ktoś z Was jest wyjątkowo spostrzegawczy i potrafi wskazać tutaj numery dwóch pól, w których znajdują się dwie twarze, zabierze 400 zł. No powiem szczerze, że ja nie uważam, żeby to był dobry pomysł, bo gdybyśmy nie mówili, że jest druga twarz, to pewnie zagadka wkrótce zostałaby rozwiązana. A tak ktoś chce wygrać większe pieniądze. No tak, z jednej strony 400 zł to lepiej niż 300. Warto spróbować poszukać, ale z drugiej strony, co jeśli ktoś zadecyduje, że jednak 300 zł to kwota, która mu wystarczy, lepszy wróbel w garści, jak mówi przysłowie, i pomyśli sobie, ja mam tylko jedną twarz, widzę jedną twarz, a nie będę tutaj dalej kombinować. Trafiam teraz do studia i wygrywam 300 zł. 400 zł, jeżeli ktoś znajdzie dwie twarze, a za jedną twarz aż 300. Może rzeczywiście przysłowie mówi prawdę. Lepszy wróbel w garści niż gołąb na dachu. Wybór należy do was. Ja nic nie sugeruję, żeby nie było. To wasza decyzja.
Jedna twarz czy dwie? No, jest trudno. Jest trudno. Ja prosiłam o większe pieniądze, ale reżyser powiedział pod jednym warunkiem. Większe pieniądze mogą być, ale za to, że ktoś znajdzie dwie twarze. Pół tysiąca nawet. Pół tysiąca za dwie twarze. 300 złotych za jedną i 500 złotych za dwie. Nie jest łatwo, ja wiem. A z drugiej strony, no może to i dobrze, że właśnie za te dwie twarze jest sporo więcej. Czyli pierwsza twarz warta 300 zł, a ta druga dodatkowa jeszcze 200 zł. Czyli w sumie można wygrać pół tysiąca. Ale tak jak mówiłam, być może lepszy wróbel w garści. Decyzja należy do Was. Ja czekam na telefon.